Cześć, dzisiaj będzie test chłodzenia od marki Tcomas. Ceny macie w linkach w opisie filmu. Na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę, będzie mi bardzo miło i zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy. Tcomas S J R czterysta. Klasyczne chłodzenie powietrzne, wersja z jednym wentylatorem. Mamy tutaj wymiary całego bloku, szeroka kompatybilność z Intelem i A M D, miedziane rurki o średnicy sześć milimetrów, cztery sztuki i wentylator o średnicy stu dwudziestu milimetrów z regulowaną prędkością obrotową. Mamy oczywiście woreczek z akcesoriami do obu podstawek, natomiast instrukcja jest online. Starczy zeskanować sobie kod Q R z pudełka i będziemy mieli dostęp do instrukcji montażu. Mamy też uchwyty do poszczególnych systemów, śrubeczki oraz dwa backplate'y do różnych podstawek Intela. Sam cooler ma efekty R G B, są one tutaj oraz na samym wentylatorze. Wentylator już mamy przykręcony, czy trzeba będzie zdejmować do montażu? Prawdopodobnie nie, ponieważ tutaj tą śrubę mamy dostępną, tak samo po drugiej stronie, więc powinno być ok. Sam blok radiatora jest duży, wentylator wygląda dobrze. No i mamy tutaj odchodzące dwa kabelki, jeden to kabelek A R G B, drugi to kabelek czteropinowy zasilający. No i te heatpipe'y mamy tutaj w takim kolorze srebrnym, natomiast sama podstawka jest to tutaj wypolerowana miedź. Natomiast co jest ciekawe, to że mamy już tutaj naniesioną pastę termoprzewodzącą w postaci logo marki Tcomas. Tak więc ciekawie zastosowane, nie jest to ani na ziarnko grochu, ani na X, ani żaden inny sposób. Bardziej to jest tak rozprowadzone w całości po powierzchni i jak ta pasta ułożona we wzorek spisuje się w praktyce, zobaczcie już za chwilkę. Natomiast pokażę Wam teraz jeszcze na szybko proces montażu. No i przejdźmy do konkretów. Odnośnie montażu nie mam tutaj żadnych uwag. Na Intelu przebiegł on bezproblemowo. Wystarczy dołożyć backplate, od strony płyty głównej przymocować odpowiednimi śrubami, następnie nałożyć dwa metalowe elementy, które są przypisane do danego systemu montażu i przykręcić dwoma śrubkami blok radiatora z założonym wentylatorem. Da się to zrobić bez wyjmowania, ponieważ te śruby są na zewnątrz. No i oczywiście odchodzi nam nakładanie pasty termoprzewodzącej, ponieważ jest już ona naniesiona. Jeśli chodzi o sterowanie, no to tutaj już macie pole do popisu. Ja podłączyłem pod mój prywatny kontroler. Miałem dostępne te efekty, które akurat zawiera mój kontroler. Możecie także podłączyć wtyk A R G B bezpośrednio do płyty głównej. To już jak komu wygodniej. I generalnie co do R G B muszę przyznać, że jest naprawdę ok. Ten cooler był testowany na procesorze Intel Core i siedem osiem tysięcy siedemset K o taktowaniu, które wynosi trzy i siedemdziesiąt setnych gigaherca. Jeśli chodzi o wyniki, no to są przyzwoite, chociaż nie rewelacyjne, ponieważ temperatura procesora utrzymywała się na ogół w okolicach pięćdziesięciu pięciu stopni, natomiast momentami potrafiła dojść do pięćdziesięciu dziewięciu, czyli ok, ale mogło być lepiej. To samo dotyczy kultury pracy. Prawie czterdzieści dwa decybele, mierząc około metra od obudowy, no to jest dość głośno. Chłodzenie po prostu przy wyższym obciążeniu jest słyszalne. Jeśli macie tak jak ja obudowę na blacie, no to będzie dość głośno. Ok, podsumowując, montaż nie sprawił większego problemu, kompatybilność jest dość duża, no jeśli chodzi o samą wydajność, to tak jak widzieliście w testach, było naprawdę ok. Linki do cen macie w opisie filmu. Jeśli ten film Wam się dobrze oglądało, będę wdzięczny za wsparcie, chociażby w postaci zostawienia łapki w górę. Możecie także napisać komentarz, czy udostępnić film, będę wdzięczny. No i warto subskrybować, żeby być na bieżąco. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się.